Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z Need for Speeda, tak, powraca seria z Need for Speeda. Mało nam zostało i w dzisiejszym odcinku też się postaram zrobić wszystkie te, te yy, ucieczki i zapraszam was też na film z ziemniaczanych przygód. No i oczywiście na kanał Bigoska, on tam zaczyna filmy już z F C dwadzieścia pięć, bo kupił. My teraz dojeżdżamy na misję Tajna Skrytka. Czy to znowu będą te paczki? Mam nadzieję, że nie.
Charliemu w końcu udało się namierzyć tajne skrytki. Masz zebrać z nich przesyłki, zanim dotrze do nich familia.
A o nie, to to. Kurde. Dobra.
Żołnierzu?
Jess, co tam?
Potrzebuję pomocy. Muszę odszyfrować jakąś e, czarną skrzynkę e, czy coś.
Nic nie mów. Twój osiedlowy magik jest do usług.
Super, dzięki.
Kurde, światło mi na to. Światło mi na to nawala. To będzie chyba czarna beta? Nie wiem, nie pamiętam. Możecie mi też napisać w komentarzach, czy ja to robiłem na tamtym
Zobaczmy, czy to zadziała. Właśnie wysyłam ci dane.
Mam.
filmie, ale nie zrobiłem do końca, czy ja?
Odszyfrowuję dane.
Bo ja już nie wiem. Dobra, teraz nie wiem, co będzie. Podziemia są... Dobra, chwila, obmyślę so... obmyślmy sobie plan. Bo jeśli tu pojadę, to będę miał trudny wjazd na to. Ale jeśli tu pojadę, bo patrzcie, tu mam taki, a tu taki. Niby prościej, ale tu pojadę, z tego pojadę do tego, tego, tego i tu jazda. Jedziemy.
Zaczynam. Wtedy.
Nie wiem i nie wiem. Potrzebne też jest hasło, ale nie ma go w przesyłce.
Świetnie.
Tu jedziemy, nie wiem gdzie, ale jedziemy. Chyba do tych podziemia w Lake City. Side. Nie wiem, jak to się czyta. Tak, my to robiliśmy, widzowie. Już to pamiętam. Bo ja tu chyba szukałem y, w tamty... W tym dealershipie, co tu jest, w salonie samochodowym.
I proszę bardzo.
I nie było.
Odebrałem.
I tu się zagubiłem, bo czasu mi brakło. Dobra. Ale my teraz sobie pojedziemy. Trzeba do tyłu jechać. Myślę, że z tym się uporamy dosyć szybko. Ja się...
Mamy miejsce i czas?
Nie, to coś innego.
Nie wiem, ale...
O, wow. To wygląda na kolejną zmianę innych aut.
Zależy. A jak coś, to nie musicie mi pisać, czy robiłem, bo już się domyśliłem.
Tematy taksówek, radiowozów, rodzinnych minivanów, wszystkiego.
Ale ogólnie...
Żartujesz? Przecież to jest nielegalne.
To chyba tyle. Nie wiem, robimy misję po prostu. Ale beta.
Kolejna przesyłka leci do ciebie.
Czekam.
Zapraszam was też na film, gdzie kupowałem tą betę, bo chyba nawet w tamtym filmie ją tuningowałem, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, ruszyłem się. A ja chcę. Dobra. Pytanie teraz. Jeśli tu pojadę, to taka będzie droga. Jak? Aha, to są te podziemia. Wjedziemy do podziem.
Gotowe, jadę dalej.
Mam miejsce. Teraz potrzebny jeszcze czas i hasło.
Zostały trzy skrytki. Może je zdobędziemy.
Może. Nie wiem, ale kosz jest szybszy od tej bety. No. Okej. I okej.
To jest to miejsce.
Możecie też napisać, na, na, napisać w komentarzach, tych, czy byście chcieli na przykład serię z G T A. Bo no, jeśli chcecie, no to zrobimy serię. Aha, czas, czas już mi leci.
Pierwszy cel.
Myślę, że teraz nam się uda. Chociaż tego nie wiem, bo obrałem inną taktykę.
Na miejscu.
Yy, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy teraz? Do tego, a potem do tego i potem do, ta, do tego, nie? Chyba już wszystko rozumiecie.
Oby tak dalej. Wysyłam.
Przyjąłem.
Wiadomo, kiedy ma się zacząć?
Już się zaczęła.
Co? Jak to? Jak przesyłają te informacje bez naszej wiedzy?
Nie wiem, pogrzebię jeszcze.
Na razie idzie nam dobrze, ale czy tak dalej pójdzie?
Mam nadzieję, że to są odpowiedzi.
Nie wiem. Teraz zostało ostatnie. Jeśli to nam nie wyjdzie, to nie wiem.
Dobra, mam hasło. Hasło to potop.
Um, mam nadzieję, że mają na myśli potop danych, a nie wiesz, taki biblijny, który zatopi ziemię, cofnie ludzkość w rozwoju i takie tam.
Miejmy nadzieję.
Pięć.
Dobra, mamy. Co? O, mój nowy rekord, ale jaja. Ja tu pobijam wi widzowie rekordy. Plus dwa. Ile ja mam hajsu? Ale dobra, jeśli też, jeśli skończymy ucieczki, to na pe... nie wiem, czy do, wyrobię się w czasie, ale bym chciał. Dobra, jazda. Ale gdzie ja w ogóle wjeżdżam? Gdzie ja... O kur... A ja wiem, to jest tego ze Skyhammera. Te miejsce.
Eee, potop?
Przepraszam za tę ceregiele. Mieliśmy ostatnio sporo wycieków.
Co ty powiesz?
Tu jest sprzęt zamówiony przez familię. Pilnuj go. Gdyby wpadł w niepowołane ręce, nie byłoby dla ciebie dobrze.
Znasz mnie, zawsze uważam.
Odezwiemy się później.
Aha. Dobra, czy ja znowu dostanę jakąś kartę, czy nie? O kurde.
Za sznur. Hej, mam to. Wygląda jak sterownik wtrysku.
Trochę się tu tepnę.
Sterownik wtrysk? Na pewno będzie wiedział, co to.
Tak jest. Aha, hasło na spotkanie z tym facetem brzmiało: czy wszystko będzie...
Mam nadzieję, że to nie będą znowu te te. Co to jest? Czy ja będę znowu uciekał? Po tej misji też ulepszymy auto. I ja pieprzę, ile ja tam mam jechać? Pojadę na skróty. Bo ja zrobię kabum.
Hej, Jack! Pogmerałem jeszcze przy tym urządzeniu. Pomyliłem się. Wygląda na to, że nie tylko odbiera sygnał, ale też wysyła.
Ki... bum bum. I o kilometr mniej.
Wiesz, co to za sygnał?
Widzę tylko współrzędne G P S. Nic z tego nie rozumiem.
Dobra, dam znać, jak coś znajdę na placu budowy.
Ja jadę na te współrzędne.
To ja na budowę jadę.
Hej, Raf sprawdził urządzenie.
M pięć przez
No i?
Nie wie, co to jest, ale ustalił, że odbiera dane gdzieś spod paneli słonecznych.
teren jedzie. Możecie napisać, czy takie coś widzieli, widzieliście.
Zakładam, że nie muszę ci mówić, żebyś to sprawdziła.
Jestem w drodze.
Byłam pewna. Informuj mnie na bieżąco.
Tak jest.
Tylko jeśli to jest tam misja, o której ja myślę, to będzie źle. Ona chyba nie jest w tym rozdziale.
Co?
Czekaj, co?
Skąd u diabła gliny wiedziały, że tu będę?
Ciągnij się. No, ja nie mogę. Ja już mam tu korwety? Bo Dodge to ja wiedziałem, że ja mam, ale kurde, korwety.
Pośredniczka.
Absurd. Skąd kolekcjoner wiedziałby, że się zjawisz?
Nie mów mi, że to przez ten cholerny sterownik. Jakoś się z tego wywinę, a ty spróbuj ustalić, skąd wiedzieli, że tam będę.
Nic nie widzę. Ja, jak tu ciemno jest. To jest ta misja. To jest ta misja. Wiem, w sensie to nie, nie ta, bo je, była tu inna jeszcze.
Chcecie na ostro, co?
Ale wiem, która to jest misja. Ja wiem. Nie wiem, czy teraz na to trudna, ale trudna jest. Trudna, trudna.
To się nie...
I właściwie jakie, jakie ja mam auto do wyścigu? Bo ja nie wiem. Sam zap... Ja zapomniałem już. Nie wchodziłem tu na, ten, na tego save'a. Ja dawno nie wchodziłem, w sensie nawet na konsolę.
Jest, co ty się do cholery wplątałaś? Jakieś hasła, czarne skrzynki, skrytki, tajna technologia, to wszystko niedorzeczne. O, popatrz na mnie.
Taran.
Jestem Tyler i Matt. My całymi dniami tylko się ścigamy. A ja oczywiście muszę walczyć o życie.
Dwa Skyhammery za mną jadą. O kur... Ale polatałem. Ej, ale ogólnie na piasku się tu fajnie driftuje tak. A to jest dziwne, że w ogóle ta B M K się ślizga na asfalcie, bo z doświadczenia na koncie Bigoska jak grałem, te, te auta się od ucieczek się nie ślizgają. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie, hmm, możecie napisać policja, o, albo B M W M pięć, nie wiem jak chcecie. Albo policja, albo B M W M pięć. A on mnie wyłącza. O, hej, jednak nie. I dobrze mi idzie, poprawiłem się w jeżdżeniu, chociaż że nie jeździłem. O dobra, to jest ta misja. Skok z wieży. O kurde, o kurde. Myślałem, że zrobiłem nowy rekord. Przesył, misja wykonana, ostatnia misja. Dobra, jedziemy na misję, gdzie ona jest? Tu jest.
Siła. Uciekam stąd. Muszę na razie zniknąć.
Co? Hej!
Czekaj, czekaj. Słuchaj.
Mam coś od nich. Coś ważnego. To klucz do rozwalenia całego systemu. Musisz go dostarczyć do Samanty.
Samanty?
Plany powinny się już wgrać na twój telefon.
Dobra. Wywalone w gadkę. Czekaj, co?
Jadę.
To ja będę uciekał znowu.
A, żołnierzu. Nie tylko pośredniczka jest wkurzona.
Ile tego? Eee!
To mój obowiązek jako żołnierza podziemia.
Policja.
Do zobaczenia po drugiej stronie. I pozdrów ode mnie Maka.
To musiałeś się poświęcić. I w co ja się do cholery wpakowałam?
Jeszcze mam gdzieś jechać.
Pośredniczko, zgubiłam ogon. Jadę do ciebie.
Dobrze.
A, pośredniczko.
Powiedziałam dobrze.
Dobra, dojechałem już w końcu.
Tu są dane. Muszę wiedzieć, co jest grane.
Zobaczmy więc, przed czym Charlie musiał... To masz prawo wiedzieć. To pionki. Wszystko, co musicie wiedzieć, jest tutaj.
Jak to się nazywa? Makla, ale McLaren. Dodge, okej. Viper. Coś jeszcze? U R R osiem. Dobra, zobaczmy tylko rzecz, jak do, jaka jest najlepsza fura w sensie. Najlepsza fura, którą mamy odblokowaną. To jest ta. U G T R, gdzie jest ta beta? Beta ma tyle, T R ma tyle, tyle, to ma tyle. To jest gorsze. O, to w ogóle weź. Niby byśmy mogli, ale nie. Jedziemy. Dobra, ja mam chyba X sześć, ta X sześć, dobra. Co ty tu?
Zastanawiałem się, kiedy cię tu przywieje.
Czekałeś na mnie?
Pewnie! Nie mogłem się doczekać, aż poznam tego mistrza jazdy w terenie Seana McAllistera. <laughs>
A, okej. Słuchaj, przyjechałem się ścigać.
Wiem, wiem. Ale nie możesz tak po prostu wziąć na siebie kogo chcesz.
Nie słyszałem, to nie bójdy.
Jakie bójdy! Patrz już się!
<laughs> Wyrywny dzieciak.
Ha, ja mam po prostu jechać na tro... Dobra, to zrobimy to. Trochę będę się skupiał, widzowie, ale będę gadał trochę. To jest dobrze, że to jest na czas. Gdybym miał się ścigać, to bym miał większą presję i bym sobie tak z wami nie gadał. Przecież sam do siebie gadam, ale dobra. Jeszcze dwa kilometry. To może, widzowie, zrobimy dwie misje od razu. G T A bym to przeszko- prze przeskoczył tą X sześć. Kurde, nie no, fajna ta X sześć. Fajnie się nią jeździ. Ale się rozpędza. Skok. Meta. No i G. Dobra, widzowie, to będzie jako niespodzianka dla was na następny odcinek z Need for Speeda. Ja sam to stuninguję, nie będę wam tego pokazywał, a zobaczycie w następnym odcinku. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was jeszcze raz na kanał Bigoska. I no i przypominam wam o tym napisaniu, czy ch- chcielibyście filmy z G T A. No i zapraszam was oczywiście na T Z-kę, kanał Discord, bo na początku zapomniałem powiedzieć. Kanał Discord, gdzie tam so-, jest YouTube, kanał TikTok, czat, no i oczywiście kanał weryfikacja. I jeśli wbijecie, to tam musicie kliknąć tylko ptaszka, on się odznaczy. Ja wam potem rangę oczywiście usunę, bo to tak średnio działa. Bo się potem odznacza. Nie wiem, czy ta ranga się usuwa, czy nie. Ale no to by było na tyle po prostu w tym odcinku. I do następnego. Siema!